Gołębie z gołębi Pawła Mędrysy. Gołębie, które tutaj jeden z kolegów miał tutaj w rozpłodzie osiem sztuk tych gołębi. Z racji tego, że tutaj likwidował rozpłód, ja te gołębie od niego sobie nabyłem. I tutaj mamy samiczkę właśnie bardzo ładną. Jest to samiczka po gołębiu olimpijskim. Numer gołębia to jest dwadzieścia dwa sześćdziesiąt. Jest to oryginalna samica od Pawła Mędrysy, wielokrotnego mistrza Polski. W tym roku na gołębie młode. Jak z nim wczoraj rozmawiałem, to jest trzeci w Polsce i w kategorii też tych szybkich gołębi też jest trzeci w Polsce. Także widzę, koledzy, że gołębie bardzo dobre, z dobrym pochodzeniem, gołębie, które się sprawdzają. Także tutaj myślę, że gołębie bardzo dobre, wartościowe. Numer gołębia dwadzieścia dwa sześćdziesiąt. Mariusz, poczekaj sobie tam chwilę w aucie. dwadzieścia dwa sześćdziesiąt, także super, super ptak. Jest to samiczka. I tu jest rodowód dwadzieścia dwa sześćdziesiąt. Jest to gołąb, który pochodzi po olimpijczyku ze strony matki siedemdziesiąt dziewięć razy supergwiazda z czternastego roku trzysta trzynaście, a z góry mamy tutaj tego też olimpijczyka Derba, złoty medal z gołębi właśnie olimpijskich, syn Eliuda, syn Eliuda, pierwsza z polskiej kategorii I, także myślę, że gołębie wartościowe. Tu mamy rodowód oryginalny Paweł Mędrysa. Także myślę, że wartościowa samiczka do rozpłodu. To jest kolejny gołąb, dwudziesty trzeci rok, samczyk. Widać, że przepiękny ptak z dwudziestego trzeciego roku. Jest to samczyk oryginalny Paweł Mędrysa i numer gołębia czterdzieści dwadzieścia. I gołąb o numerze czterdzieści dwadzieścia. Pochodzi z gołębi tutaj siostra pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, pstra ze strony matki. Rozpłodowa sprintu, matka pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, także mamy tu po siostrze pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, a z góry mamy gołąbka, który był, miał w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jedenaście konkursu, jedenaście konkursów, brat najlepszego lotnika oddziału siedemset osiemdziesiąt pięć. Tutaj mamy ciemną samicę z drużyny mistrza Polski w kategorii A i tutaj mamy gołębie z linii właśnie też Kopmana, także tutaj bardzo dobre też pochodzenie tego ptaka, jest to samczyk. Także bardzo, bardzo ładny samczyk. Myślę, że gołąbki wartościowe, oryginalne gołębie Paweł Mędrysa. Tutaj widać, jak gołąb wygląda. No, przepiękny ptak.
I tutaj mamy samiczkę z dwudziestego drugiego roku o numerze jedenaście siedemdziesiąt dziewięć. Samiczka oryginalna Paweł Mędrysa, dwudziesty drugi rok, jedenaście siedemdziesiąt dziewięć. I gołąb o numerze jedenaście siedemdziesiąt dziewięć pochodzi z gołębi tutaj ósmy as Polski kategorii H. Pstra to jest po synie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. I tutaj mamy błyskawica, właśnie to jest ta właśnie samiczka pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, a z góry mamy gołąbka z dziewiętnastego roku trzysta dwadzieścia dziewięć, czołowy lotnik po dziesięć konkursów w dwudziestym pierwszym i dwudziestym drugim roku. Tutaj Paweł sobie włączył właśnie w swoje gołębie, także myślę, że tutaj ósmy as Polski kategorii H, no to bardzo dobry wynik, bardzo dobry gołąb. Myślę, że jak ktoś szuka samiczki, samczyków, to myślę, że bardzo wartościowy materiał do rozpłodu. I tutaj mamy kolejnego ptaka, samca. Jest to numer gołębia jedenaście dziewięćdziesiąt osiem. Piękny samczyk. jedenaście dziewięćdziesiąt osiem. Oryginalny Paweł Mędrysa. Samiec. Gołąbek dwudziesty drugi rok, także myślę, że do rozpłodu to są idealne ptaki. Piękne gołębie Paweł Mędrysa. I numer gołębia jedenaście dziewięćdziesiąt osiem. I gołąb o numerze jedenaście dziewięćdziesiąt osiem pochodzi ze strony matki Imbret Kleine Dirk, a z góry mamy tutaj nakrapiany jeden z najlepszych gołębi lotowych, rozpłodowych w trzy lata, trzydzieści sześć konkursów. Czołowe tutaj nagrody z gołębi właśnie, które latały w Polsce. Szósty w Polsce kategoria C, ojciec wspaniałych lotników, wydał dużo super lotników. Tutaj właśnie mamy te lotniki, także gołąbki dobre. Z gołębi właśnie Vandenabele, Jansen. Także gołąbki myślę, że też bardzo dobre, z bardzo dobrym pochodzeniem samczyk.
Przepiękny niebieski samczyk z dobrym pochodzeniem gołąbek. I tutaj mamy samiczkę. Numer samiczki to jest dwadzieścia dwa trzydzieści sześć. dwadzieścia dwa trzydzieści sześć, oryginalny gołąb Pawła Mędrysy. Gołąbki ładnie poukładane, złożone. Myślę, że jest to po prostu to, co ma być. Ptaki z bardzo dobrym pochodzeniem od czołowego hodowcy Polski. Bardzo ładna samiczka. Numer samiczki to jest dwadzieścia dwa trzydzieści sześć. I gołąb o numerze dwadzieścia dwa trzydzieści sześć pochodzi po gołębiu tutaj z gołębi Kopmana, z oryginalnego właśnie Kopmana ze strony matki, a tutaj z góry mamy siódmy as Polski, kategoria B. Po, sam, po samicy to jest babcia numer dwieście dziewięć, także myślę, że po synie dwieście dziewięć, siódmym gołębiu w Polsce, siódmy as Polski, to mamy rodowód tego ptaka. Także myślę, że gołąbki bardzo dobre, dobre do łączenia. Gołąbki ładnie też utrzymane, zadbane. Jest to samiczka, tutaj skrzydło tej samiczki. I tutaj mamy kolejnego samczyka. Przepiękny gołąb. Numer gołębia to jest jedenaście osiemdziesiąt dziewięć, dwudziesty drugi rok. Samczyk wspaniały. Szklane oko, jedenaście osiemdziesiąt dziewięć, dwudziestego drugiego roku. Oryginalny Paweł Mędrysa. Tutaj kolega likwidował rozpłód. Nabyłem właśnie te gołąbki od niego. Także super, super ptaki do rozpłodu z najlepszych właśnie gołębi Pawła Mędrysy. I numer gołębia jedenaście, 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 osiemdziesiąt dziewięć.
I gołąb jedenaście osiemdziesiąt dziewięć jest to e, po synie Olimpijczyka siedemdziesiąt dziewięć, a ze strony matki mamy syn Tornado i szósty as Polski. Także tutaj można powiedzieć, że przepiękny gołąb z bardzo dobrym rodowodem. Tutaj mamy po synie Tornado e, i też właśnie po e, właśnie gołębiu Olimpijczyku siedemdziesiąt dziewięć z Poznania. Także gołąbek, można powiedzieć, z bardzo dobrym rodowodem. Uważam, że wspaniały ptak. Przepiękny gołąb. I tutaj mamy szpaka. Jest to linia właśnie tych najlepszych szpaków, co Paweł ma u siebie na gołębniku rozpłodowym i lotowym. Numer gołębia to jest dwanaście dziewięćdziesiąt, dwudziesty drugi rok szpaka. Piękny gołąb. I gołąb pochodzi z gołębi Olimpijczyka z Poznania, ze strony ojca po synie Olimpijczyka. I tutaj mamy matkę jeszcze pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, z gołębi pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. A tutaj z dołu mamy tą słynne Janseny i matka superlotników Szpak Jansen. Tu mamy też Jansen, Jansena. Także tutaj mamy pełna siostra Szpaka. Także tutaj gołąbek bardzo dobry. Matka to jest z szesnastego roku pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt. To jest pełna siostra jego właśnie tego najsłynniejszego szpaka, którego ma. Także myślę, że bardzo dobry gołąbek. Super, super ptak z dobrym pochodzeniem. Także wybitny gołąbek. Tutaj mamy przepięknego gołąbka, dwudziesty trzeci rok. Super gołąb, numer gołębia dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć. Gołąb taki lekko mazany, ale bardzo ładnie poskładany. Piękna budowa tego gołębia. Gołąb jest, no myślę, że bardzo dobry do rozpłodu. Tutaj to jest taki gołąbek, że, że hej. Pierwsza liga ptaków.
Samiec jest fenomenalny. Fenomenalny gołąbek. Samczyk, to ma skrzydło, proszę zobaczyć. Przepiękny, przepiękny gołąb, się go ledwo trzyma w ręce, bo tak się wyślizguje. Numer gołębia to jest dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć. I gołąb o numerze dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć pochodzi z gołębi belgijskich właśnie Tournelle Dany. Tutaj mamy rodziców z dwóch stron Tournelle Dany. Wiadomo, tam gołębie kosztują. Paweł zapłacił za nie dużo, bo po kilka tysięcy euro, co się z tego orientuje. Także no, gołąb, można powiedzieć, fantastyczny. Zresztą widać po gołębiu, nawet nie patrzyłem w rodowód, teraz patrzę. To jest po dwóch oryginalna, oryginalnych gołębiach Tournelle Dany. Także widzę, koledzy, że gołąb fantastyczny, wspaniały ptak. Także zapraszam serdecznie, życzę miłego popołudnia. Piękny gołąb.